To ja może zacznę od tego, co było najciekawsze dla mnie. Wczoraj na modlitwie wstawienniczej, no czekałem w sumie, no bo mam trochę problemów takich zdrowotnych, drobnych, ale jednak, no i szczególnie tak właśnie miałem problem z zatkanym nosem od prawie miesiąca już, od początku marca, może jakiś leciutki COVID, no i miałem problemy, że <laughs> no i no, a to jest tak, że no, nigdy jeszcze tak nie miałem, żeby po przeziębieniu mieć nos zatkany tak długo. No i Adam tutaj z Żanetą i z Kasią pomodlili się nade mną. No i właśnie pierwszą noc miałem taką, co miałem nos odetkany i bez żadnych kropli do nosa. No także, no i też odkryłem, no, że ja też czasami mam jakieś maski. Się wydawało, że nie, ale jednak czasami tak. <laughs> No i może uda się to też jakoś przezwyciężyć. No i też tak jak mówili inni, ten czas był taki bardziej na luzie. Cieszę się, że udało mi się poprowadzić chwilę uwielbienie. No, zdarzało się to w Zacheuszu. <laughs> No, tylko potem mi zabronili, bo ja za bardzo odlatuję. <laughs> Za bardzo odlatuję. <laughs> Tak mówili. <laughs> Tak. Tutaj można, no tylko tak, żeby no, udało się za tego rzutnika wyrwać. To jest dobrze. <laughs>
Piotruś, ale w rzutniku jest rewelacja.
No.
Ja mu powiedziałem wczoraj, że może do jaka to melodia iść, bo on po jednej nutce już wie, co to jest za piosenka.
Miałem podpowiedzi.
On nawet szybciej niż ja wie, co
<laughs>
Znaczy Piotrek jest zawsze minutę przed.
zagra. No, super, naprawdę.
No wiesz, Misiek, bo ty tam skupiasz się na graniu, patrzysz na swoją gitarę i na mikrofon, a ja tam z boku podchodzę do na przykład Janusza albo do Justyny, patrzę, co jest tam, oni mi pokazują, albo...
No ale oni sami czasem nie wiedzą.
<laughs> Najczęściej wiedzą i właśnie to jest dobrze, że jak właśnie techniczni są blisko muzyczni, to jak było kiedyś tam, że to byli razem, to można sobie podpowiadać właśnie i od razu wyświetlać. <laughs> To jest właśnie, no tak wygląda, jakbym od razu wiedział. Czasami są takie charakterystyczne melodie, że rzeczywiście wiem, co będzie, ale zwykle nie. A teraz jak ktoś mi tam pokaże w zeszycie, no to jednak mogę wiedzieć dużo szybciej. No także fajny czas, piękna pogoda, się to tak udało wszystko. No dzięki bardzo, chwała Panu.